Oto jestem.
I'm ready for the bright lights, high life, everybody's feeling right. Live it up, keep it popping all night. We are ready for the throwdown, showdown, never fucking slow down. Live it up, tonight it's gonna go down. You know we need it loud. Shout if you're with me now.
Siema.
Gdzie idziemy?
Siema, hello team. Rush B, Rush B.
W końcu stoi.
Okej.
A to po chuja mówię po angielsku.
Dobra.
Tylko raz, nie? To kurwa, że połowa wbije, połowa nie. A że też przynajmniej wchodzić pod koła, nie?
Kurde, ale co zrobiłem, że mam 2 razy więcej FPS-ów.
Ja tak miałem wcześniej.
Nawet 3 razy więcej.
Śmiało.
No, easy.
Mówiłem?
Wczoraj grałem z siostrą i z typkiem to na unrankedach, nie? Easy. O, co ja robię?
Kurwa, nie widziałeś go?
Nie, nie zdążyłem.
Bierz dziada, bo zdefuję. Kurde, jak ja to jeszcze przeżyję? Nie ma szans. Ale nice.
O. No chociaż ping mi kurwa nie skacze jak wcześniej. Ty po 200 miałem, myślałem, że mnie rozjebie.
No. Co? No co, ktoś u ciebie w domu coś pobierał?
Ja chyba pornosy na tablecie ustawiłem i leciały, nie wiedziałem. No teraz już B nie zrobimy. Ale okej. Pomału i ostrożnie i chuj.
Możemy lecieć schodami na dół na A. Przez shorta.
Możemy. Zajebcie im tam te flesze.
O kurde, no krzywo.
Uważaj, bo flash.
Ja pierdzielę. Dlaczego zawsze koledzy chcą ze mną grać, jak już zacznę? O, lagi.
A!
Ale mi ladży.
Kurwa, ale ich tuczemy.
Kurwa, ja też mam ściny.
Jak muchy, kurwa.
Panie, mam 165 pingu, co się dzieje?
No ja mam 130 parę.
Dobra.
Ej, co jest? Opóźnia mi.
Żartowałem.
O chuj.
On już nie przejdzie. I...
Kurwa, oddawaj tę giwerę. <laughs>
No to podnieś, tu drugi był chyba.
Ja
Co,
Nie, drugi to był
podłączyłem,
chcesz go?
Bizon.
kurwa.
Nie, nie, dobra, chuj.
To...
Ja mam na razie kałacha, to starczy.
Bo... To co, B jeszcze raz, czy gdzie?
Nie da się razy B. No co ty, teraz to już tam będzie cała armia.
O, dobra.
Shortem spróbujmy iść.
Dawajcie longiem. Dawajcie longiem może.
A no dawajcie longiem, bo nie miałem broni na razie, bo się wyjebali.
1B. Ej, 1B tylko.
No i git.
O kurwa, to idziemy na B?
Dobra, to ich rozwalimy, co tam. To ich rozwalimy.
Nie, short, short. Mówiłem, że kurwa.
Kurde, ale rzucać nie.
Dawajcie na B. Zawsze możemy wpierdolić jeszcze na A, nie?
O kurde.
Dawajcie, by powinno być czyste, bo wszyscy byli na A. Poza tym wyjątkiem z B.
Ty, ale ja teraz dobrze gram, nie? Nową myszkę mam.
Ja wczoraj przedstawiałem, jak mi powiedzieli, kurwa. Nie, pompa TV się trafił.
Już się przyzwyczaiłem.
Ut, kurwa. Rozjebałeś go, Raiden?
Bo oni lagi mają, patrzcie, jaki ping.
Ale tak se idę i centralnie przede mną gościu stoi, nie? Full auto śmierci, dało się. Ale wczoraj to też na tych unrankedach, jak pierwszy mecz grałem, to była masakra, same smurfy i w teamie oczywiście zawsze prosy, ale w drugim już było lepiej.
Ma ktoś M4?
Bo to bez prime. Jak chcecie, to wam podam nazwę siostry, to sobie dodajcie.
Na laska ile ma lat?
Tyle samo co ja.
<laughs> Ale nie wiem, ile ty masz.
O minutę starsza.
O minutę?
Czyli 14 za 24 stycznia.
O kurwa.
O.
O Boże, to...
No.
Ej, to już pedofilia jest.
O. No, czyli ja też już mam 14, tak właściwie prawie.
No, dwa.
Plantuje ktoś?
No właśnie, kurwa.
Jeden. Dajcie Ace'a, Ace'a.
Gdzie ten jeszcze jeden jest?
Nie wiem.
Ace. Będzie Ace.
To pierwszy wyścig szczurów.
Zostawcie dziada. Zostawcie. Kurde, ucieka. No nie.
Goń skurwysyna.
Nie ucieka. No nie. Kurde. 56 obity. Wziął mnie z awki, kurde. Znaczy nie wiem, bo jak miałem asystę, to by był ejsik?
No chyba nie.
Ach, to i tak.
Kurwa, jaki ping, ja pierdolę.
Może nie. Nie wiem, jakieś lagi mam. Mam 70 pingu, tylko lagi mam. Chyba siostrze muszę neta odłączyć.
Kto chce P9? Kto chce P9?
Ja mam 140, kurwa, mać. A pozmieniałem coś w ustawieniach i chuj.
A, wkurzyłem się, 9 koła wydałem, lecimy na B.
Okej.
Kurde, bo mnie stać. To ja pójdę pierwszy, tam full auto śmierci walnę.
Dwóch na B.
Dobrze, dobrze.
Dwóch B.
Dobrze.
Dobrze, mamo.
To raszujemy. Oj, awka, uwaga. Wiem. Nie ma co.
Kurwa!
<laughs> Easy.
Jebany ten flash.
Wczoraj mi się nie udało Negevem pograć.
No ja pierdolę, co ja robię? Ej, idzie od City, Gilu, naprzeciwko ciebie tam jest.
Dobra, poczekaj, czekaj, czekaj.
Ale masz giwerę.
No nie!
Gdzie on jest, kurwa?
Patrz, przecież on miał przed chwilą co innego. Ach, podnieś Negewa. A i tak fajna zabawa była. Bierz Negewa, bierz Negewa. Weź Negewa. Negewa, Negewa.
Kurwa, się wjebałem, gówno.
O.
Weź, a szmatę, auto szmatę miał, kurwa.
Nie, Negewa. To ja ci kupię autoszmatę.
No chcesz.
Dobra, ja mam bombę, idziemy shortem.
Dobra. To ja rzucę Mołotowa na BSAA. O.
Okej.
To jest CT SG 556.
Dzięki, mamo.
No co za lagi, ja nie mogę.
Ej, wiesz co, jakbyś chciał, Gilu, to mamy na Facebooku grupę i się spisujemy.
Dobra.
Znowu nagrywam. Heee!
To tam ci kolega napisze.
O, uwaga, uwaga. Co tu się stało? O, to ja tu pilnuję City. Oj, nie chciałbym widzieć kogoś, kto tu wyjdzie.
Ja na szorcie jestem.
Kurwa, flesza rzuciłem, sorry.
Tu zaraz full auto śmierci z 1 metra i o, z Negev. Już po gości.
Będzie smutno.
No.
Przykro. O, chyba ktoś idzie. Tylko patrzcie galę, bo ja nie patrzę. Ktoś jeszcze chętny, czekam.
Dobra, góra czysta. Kurwa, ale dziwka! Ty,
Co, do zera jedziemy?
nie widziałem. Ja pierdolę, znowu muszę kupować broń.
Co? Co się stało? No to raszujemy B, bo mam negewkę.
Zajebałem się. Zajebałem się we wszystkich.
Dawajcie. To weź się zafleszujcie tam BSAB, a ja wlecę z Negevem.
Okej, dobra.
Dobra? No tak, tylko nie wchodźcie przede mnie, bo ja się nie będę patrzał.
Dobra.
Ej, okej, ale za 5 zł.
Ja się tylko dobiegnę.
Ej, to flasze na 3.
3, 2, 1, 0.
O kurwa, za wcześnie. Go.
Dobra, dobra, wpierdalać się.
Wczoraj tak robiliśmy. Kurwa.
Ale wariat.
Czysto.
Wariat jak chuj, dobra, plantuj tu.
<laughs>
Wczoraj tak robiliśmy, kurwa, pierdolę. Miragę.
No to ja tu przy drzwiach stoję.
Kurwa, odbił się.
<laughs> Co to było?
Kurwa, no myślałem, że się rozjebie na górze.
Ale dobrze, podpalajcie pakę, to nie zdefują. Znaczy i tak nie zdefują, ale co tam.
Ale rozpierdol.
O, ktoś tu podskakuje. No. Jeszcze jeden. Po lewej, po lewej. No.
Ty kurwo, zdychaj. No i patrz, wziąłem tę czwórkę i znowu zdechnę, jak wezmę czwórkę. <laughs> Pierdolę tą czwórkę.
No i co, idziemy longa w końcu?
Możemy dla odmiany.
Możemy, może nas nie zajebią. Dlaczego tak robiliśmy właśnie?
Ty, ale botów mają.
Weź kurwa chuja.
No bo ping trzem skakał bardzo.
Weźcie smoka.
Zero. No to idziemy ich rozwalać, co tam. Wszyscy wychodzą, easy meczyk.
O kurwa, nawet nie doszliśmy do bombsite'u.
Coś dla mnie.
Ty, jak?
Dawajcie ten rundę na kosy w pistoletówkę następną, co?
To później, jak już będzie ostatnia zmiana. 14 tak
No, albo o,
Dobra, właśnie, właśnie.
walniemy.
dobra, w 15, jak będzie 15-0, to robimy ten.
No. Nie, 14-0.
Ej, złotą kosę. Kto pierwszy kosą zajebie?
14-0, bo 15 to już będzie zmiana.
No.
A.
Ale lagi.
Tak, ten 16 to jest wygrany, nie?
Masakra.
Także 15.
Co wy się botów boicie? Idźcie, idźcie.
Kurwa, wyłazić.
<laughs> Sam bloczysz. O, co to? Ach, weźcie awkę.
O kurwa.
Dwa się schowały po prawej? Gdzie te dwa spierdoliły?
Zniknęły.
Weź sobie M4 albo tego innego, a nie z kałachem będziesz latał. Że wam pleców nie zrobił. O, plecy, plecy! Ale macie farta, że on się zastanawia długo, kurwa, już by was rozjebał ten drugi. <laughs>
Kurwa, ale z łoku.
To chuj nie gra. Kurwa! Long, możecie sobie wziąć, leży Givera.
A to gdzie teraz?
Ja to idę pojebać trochę z
Chodźcie, longa.
Chodźcie na...
autoszmaty.
Longa, longa. Flesze dawajcie.
Ty, dawajcie na B, bo nikt nie poszedł na B, oni poszli na longa.
O nie.
Mówiłem? Dawajcie na B.
Kurde, chciałem z noża i dupa.
Gdzie jest reszta?
Miały najpierw boty pójść.
O chuj. Na dole jest, po prawej.
Plecy!
Ej no. I nie będzie takiego zera pięknego. Po prawej masz.
Po prawej Marek.
Obity mocno.
O, wyleciał. Dawaj na AB leć, kurwa, pierdol.
Ja mam bomby.
<laughs> Żartuję, bomby nie masz. <laughs> Bo wychyla. Plecy uważaj.
Idzie z tyłu, z tyłu.
Plecy! Ej, zajebiście tego granata rzucał.
No.
O, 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 o. O. Prawa, prawa.
Kurwo jebana! Nie zdążyłem się odwróciłem, zablokował. Fuck. Ale ping mnie wkurwia.
No i będzie za jeden. No mnie też jakieś lagi.
Ale kurwa, ja przestawiałem to, jak oni wczoraj chcieli, a ping wam chujowy.
Niby.
Mówili, żeby na konsoli sobie zmienić.
No to weź to poresetuj. A ja sobie takie apki poinstalowałem, żeby mi... Żeby, bo z CS-em ogólnie jest coś takiego, że on ma na tyle małe wymagania, że procesor nie działa na maksymalnych obrotach i taka apka jest, która ci te maksymalne obroty włącza.
Ej, dawajcie B! A ja to... Lewa, prawa, co to kurwa było?
Zajebiste. Ej, kto idzie na B? Dasz radę rzucić?
Nikt, a szkoda, idź sam, idź sam, idź sam, idź sam!
Biegnij, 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 biegnij. Tylko oraj. Pole. Na traktorę! Bierz go giwerę, albo sobie zmień. Z pistoletem tu wchodzisz? Pleców nie sprawdziłeś, wjebałeś się na całego.
Pierdolę. Jak krew pomidory, nie?
A ja się wjebałeś. Plecy, plecy.
No chuj.
Dobra, teraz raszujemy B i chuj.
Dokładnie.
Ej,
Te P90 kupujcie.
w sumie chyba za bardzo kozaczymy i dlatego teraz.
No za bardzo, za szybkoście poszli. Mówiłem, żeby nie iść na... Kurwa, mówiłem, żeby iść na tego, na B.
Dobra. P90.
Gdzie to gówno jest? I po fleszu. I chuj. I tyle mi pieniędzy starczyło.
Dobra, lecimy na B. Wariaty.
Raz B. Raz B. No to B jest drugo.
Flesze na 3, flesze na 3, nie?
Na 3, na 3.
Masz tę miotłę? Nie, nie masz miotły.
Na 3 miało być, a każdy rzucił kurwa <laughs> kiedy indziej.
Dobra, Diko.
Pierdalać się. No nie.
Czysto.
Ej, czemu ja Bizona kupiłem?
Nie wiem, ty bandyto.
Nie.
Oddaj komuś.
Nie patrz.
Kur...
Patrz okno.
Dobra, jeden chyba tunelem idzie.
Już nie żyje.
Ja patrzę okno.
Kurwa, oni gówno mają.
Okno! O kurwa, wyjebał mi w okno.
Na B, paka, paka, paka.
Okno! Okno.
Rozbraja.
To już chuj po ptakach.
Pierdolisz!
Ej, my chyba na EU nie gramy, bo patrz, oni nie mają pingu, a my wszyscy mamy. Oknem było iść.
Kurwa, i tak ich rozjebałem, ale nie zdążyłbym czasowo.
Zwarzywiłeś. Dobra, przynajmniej nie mają broni. Tylko no zwarzywiłeś trochę, to teraz lecimy jeszcze raz B. No, kałaszkiem full auto śmierci.
Wszyscy Negewy niech kupią.
No, to trzeba trochę pozbierać.
Tak, byłeś.
O, to ja podniosę po tobie z miłą chęcią.
3, 4, 12, za 3.
Dobra.
To flesze, no ale na 3 tym razem, no. Poczekaj, ja smoka rzucę na środek.
Ready, powiedz mu.
Dobra, no.
Dobra, szybko już lecimy.
Ta. <laughs>
No dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, co jest?
Ty, to nie są prawdziwe boty, bo zmieniali nazwy.
Na respie jest, na respie jest. No tak, bo Zoek pisze, Euzebiusz jakiś tam, jakiś tam, jakiś tam.
Smolarek.
Grają, a nie, ale nie mają pingu. Te boty, no czyli to są boty. A ja mam autoszmatę.
Kurwa, gdzie ja leciałem, taki badzie?
Ty, a ty Silver Heli czemu zamykasz? Kto chce autoszmatkę? Chce ktoś? Dobra, w nexcie Negewy kupujemy.
Ja chcę, daj mi autoszmatę, ci dałem czwórkę.
Nie, co ty? Jestem jakimś Januszem biznesu.
<laughs> Januszem biznesu.
<laughs> Janusz! Ej, masz nową ksywkę, kurwa, Janusz. Janusz biznesu, chuj.
Sorki.
Spoko.
Lećcie, lećcie.
Plant, kurwa.
No plantuj to.
Przecież ja nie mam bomby. Idą od drzwi, kurwa.
Co jest? Co jest?
Od drzwi idą.
Co to jest? Ja się trochę cofnę i będę ich tu zaraz... O! Pod drzwiami stań, ja będę okno ładował.
Window, window, window!
Dobra, patrz. Easy.
Easy peasy. Przej tak gość powiedział, kurwa, bo przejebaliśmy cały mecz.
Dobra, to co, kosy teraz?
Nie no, kurwa, to jeszcze dwie rundy, nie?
No, jeszcze dwie, jeszcze dwie, jeszcze jedna.
No tak, już zmiana.
Ja.
Nie mamy szans, człowiek.
No dobra, gdzie?
A no tak, teraz.
B leci.
Bej, chuj.
To może pomyślał, że na A idziemy. Takim napisałem. Czekajcie, flash, flash, od razu.
Napisałem. <laughs> Kurwa.
Ej, weź im nie podpowiadaj.
Ty, dołem idą, ale jaja.
City, city. Ej, czemu ja autoszmatę na respie zostawiłem?
Zabrałem ją, kurwa.
A w sumie to po co mi? Jak mam to... Ej, to weź ty z tym Negevem celuj w okno, a ja w drzwi. Ty wceluj w okno, ja w drzwi.
Ty, niebieski po twojej dupie przeleciał, ślepy byłeś?
Ej, plecy masz, plecy masz!
Kurwa, mama, ty tam stałeś.
Wiem, ale się zapatrzyłem na ciebie.
Niepotrzebnie, bo się jeszcze zakochasz, kurwa.
<laughs> Ładujcie dziada!
Gdzie?
Drzwi, drzwi! Czy się kurwa zakochasz, Damian, ty bandyto jeden, ty.
It's okay to be gay.
Ja pierdolę, ale jebło.
Żabka ci wisiała.
No chuj.
Dobra, koniec tego gejostwa.
No co, go short czy long? Całym teamem chodźcie, kurwa, będzie pizda. <laughs>
Dawaj, idziemy kurwa na longa wszyscy.
No to na longa. Też jeden może, jeden niech idzie na to B.
Samo. Okej, chyba... Aha, ej, czekaj, bo teraz boty przecież idą tutaj. Boty idą mida.
Wyłamał się.
Ty, kurwa, patrz, pałacem poszli, pałacem poszli.
Aha. Ty, kurde, strollowali nas.
Ale pompa.
Przecież boty zawsze tu Aha.
W pałacu są wszyscy.
O kurde. Ten gościu, co przed chwilą go sobie dwie strony na raz się chyba próbował patrzeć. Ej, kto plantował pakę? Jak zginął? Co?
Kto ma dyfuzor, kurwa?
Defuzor. Przecież i tak byś zdążył.
A, nie wiedziałem, że jeszcze są te... A nie chce mi się tam stać, kurwa.
Co? Ząbki musisz naostrzyć. Po co ci defuzor? Ostre ząbki i działasz.
<laughs> Kurwa, zeżryj i chuj. O.
Musisz dużo żelaza jeść, nie?
Chodźcie na B, chuj tam, jebać.
Nie. Dawajcie bida lecimy, raszujemy teraz.
Zajebią, no. No dobra, w sumie nie mają broni.
No.
Rzucić wam flesza jak typowy silver?
Nie.
Okej. Znowu nas zrobili w chuj.
Chyba B poszło.
A jak? Plecy!
Kurde, ratujcie koledzy!
B!
O.
O! <laughs>
B, mówiłem, zrobili nas w chuj. Go, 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 go.
Kurde.
Ale bandyci, kurwa.
Lecimy, lecimy, easy, panie. Full control.
To było zaplanowane. Kurwa, jeden jest w oknie. Znaczy po stronie przeciwnej okna.
O Zdążę spokojnie.
Jak cię nie
Ale może lepiej idźcie sobie.
zdążysz, nalajć.
Wiem.
Jeszcze kanapkę sobie zrobisz. <laughs>
SG553, ktoś chce?
Ja chcę.
No to trzymaj, kto chce.
Santos. Jena, chcesz coś?
SG553, dziękuję.
<laughs>
Ale deal.
Janusz biznesu.
No to następna runda na kosy lecimy.
No, można. Znaczy smoków dojebać.
Ale tak całkiem, nie? Bunny Hop Master i tak ten, nie?
Ej, kurwa, z tyłu patrzę.
Po co ja tego... Ej, teraz nas znowu zrobili i na A polecieli, no brawo.
Żartujesz.
Mamy pakę, uuu, mamy pakę.
Kosa, kosa. Nie! Ach. A, stoi przy wejściu na tunel. Przy wejściu na tunel, przy boksie.
Gdzie na boksie?
Damian, lecisz, podałem ci dokładne info. Tu po prawej, a już go nie ma, poszedł.
Pierdolił na maliny.
Na B, no. To teraz koski. Kosy, kosy. Nie bierz broni, kosy. Bez niczego, dawajcie same kosy. Jolo.
Flesza im zajebimy.
Wyrzuć tego koła.
<laughs>
Kurwa, złomowisko.
Ej, żółty, wyrzucaj to. No. Trzeba się w kupie trzymać, bo pojedynczo to nie damy rady. W kupie siły.
W dupie siła, no.
W kupie.
<laughs> Dobra, kurwa, lecimy.
No pana B poszli.
Ciekawe, kto pierwszy kosę zrobi, to wygrywa. Kto pierwszy kosę, to wygrywa.
Tak nas ma.
Uda się.
Kurwa, byłem najbliżej.
Wygrałem! <laughs> Pierwszy.
Dobra, teraz broń. Teraz negewy wszyscy kupują.
Teraz ich
Wszyscy kupują negewy teraz.
Ej, ja cię go biłem.
Z nożem, z nożem gramy.
Smójczy. Właśnie.
Wszyscy negewy, negewy, negewy. Panowie.
No, no, dawajcie, będzie beka w chuj.
Negewy. Dawaj.
Siejemy i siejemy jak chuj, całe wejście.
Damian, gdzie negew?
Kurwa, się rusza jak żółw z tym. O, tam to nie, czekaj, ja.
O. Easy. O, sorry, sorry.
Kurwa, napierdala.
<laughs> Ej, a poszli, a poszli.
Nie, tu są.
To kto najwięcej fragów teraz zobaczy.
Prawa, prawa, prawa.
ORDB.
O kurde.
To bandyci.
Który BS? Nie, to jednak boty prawdziwe. Po movemencie widzę.
Nie strzelaj się.
Ja defuję, ja! Dawaj, nie! O, już się miałem zabić, dobrze, dziękuję.
Kosę. Dawaj.
Easy.
Kurwa, miałem go zabić.
Easy win, easy win, thank you for game. A znowu się pierdolnąłem. <laughs>
O, mam srebro 2.
O, mam pizdę 2.
O,
Czemu? A śniło mi się, że mi a brąz mają wprowadzić.
brawo.
O kurwa, u nich tylko jedna ranga, ale pizda, to wygrane było z góry.